Kiedyś taki stary pszczelarz, już nie żyje swoją drogą, powiedział mi, że pszczoły na zimowanie lepiej znoszą syrop cukrowy niż miód, bo po miodzie rozwolnienia dostają. No, stary pszczelarz, słuchaj, to za ich czasów bardzo często była taka choroba, nosema apis, ona się objawiała właśnie biegunką. I ule były całe obsrane, brązowe po prostu. Rzeczywiście wtedy wszystkie pszczoły popuszczały. Bo problem jest tego typu, że pszczoła od jesieni mm, do wiosny nie wylatuje z ula, nie załatwia się w ulu i musi to wszystko trzymać w sobie, tak? Więc rzeczywiście, jeżeli o to chodzi, to przy zimach, które były kiedyś, no bo jak piszesz stary pszczelarz, on pamięta czasy, kiedy pszczoły na przykład od września do kwietnia czy maja nie wychodziły z uli, musiały trzymać, bo była zima, tak? Był śnieg, była zima, było zimno i wtedy rzeczywiście mm, lepiej było zimować na cukrze, bo cukier nie zawiera tych wszystkich cząstek niestrawnych, popiołów i tak dalej. Ma tego bardzo mało, znikomą ilość i właśnie to jelito pszczołom się nie przepełnia. Miód zawiera takich cząstek niestrawnych bardzo dużo, więc kiedy strawią sobie to, co jest strawne, zostaje ta cała reszta, którą musiały trzymać w jelicie przez kilka miesięcy, żeby nie popuścić, tak? I był rzeczywiście problem. Dlatego mówi się, że zimowanie tak, na, na cukrze pod tym kątem jakby jest lepsze, ale teraz już nie mamy takiego problemu, bo jest tak, że teraz nie ma zim, zim, tak, że od, od września do maja, tylko jest tak, że często pszczoły normalnie w środku zimy, w zeszłym roku to było w święta na przykład Bożego Narodzenia, w Wigilię, przyszedł ciepły dzień, nie, znaczy nie w zeszłym roku, tylko dwa lata temu. I w zeszłym roku pierwszego stycznia na przykład były obloty, bo przyszedł ciepły dzień, przyszło słońce, wyszło słoneczko, nagrzało, temperatura się zrobiła, pszczoły latają i normalnie w środku zimy wyleciały, załatwiały się i nie było najmniejszego problemu potem, żeby do wiosny dalej siedzieć i trzymać.